Siema, to znowu ja. Jak mówiłam, miałam wam pogadać o czymś. Tylko o czym to miało być? Może wy mi przypomnicie? A, no tak, o śmieciach. Dobra, więc zacznijmy. Od wielu wieków wpaja się nam, aby segregować śmieci. Są tu trzy kolorowe kosze. Zielony na szkło, niebieski na papier oraz żółty na plastik. Mam też trochę śmieci. Zobaczymy, jak ja poradzę sobie z ich segregacją. Może zacznijmy od tego. Buteleczki po kosmetykach są zrobione ze szkła, a więc rzucimy je do zielonego kosza na odpady szklane. Mam tu szklaną butelkę. Szklane rzeczy wrzucamy do szkła, więc ja wrzucę ją do pojemnika na szkło. Jednak musimy pamiętać, że korków, kapsli i nakrętek nie wolno nam umieszczać w pojemnikach razem ze szklanymi przedmiotami, ale powinniśmy je odkręcić i wyrzucić samą butelkę. Tu mamy niepotrzebne książki i gazety. Gdzie by je wyrzucić? Myślę, że pojemnik na papier będzie odpowiedni. Istnieje też możliwość, abym spaliła je w piecu, ale nie. Takie coś nie będzie ekologiczne. Wrzucam je do papieru. Ajdź te kosmetyki, znowu jakaś buteleczka. Ale ona nie jest szklana, to chyba plastik. Takie tworzywa umieszczamy w pojemniku na plastik. Butelka po szamponie, butelki po mydle w płynie, po środkach czystości. Gdzie to wszystko wrzucić? Może do szkła? Nie. Nie. To tak jak ten kosmetyk. To jest plastik.
Słoiki z marmolady i konfitur polecą do szkła. Butelki po napojach są z plastiku. Muszę wrzucić je do żółtego pojemnika, ale zaraz. Muszę pamiętać odkręcić nakrętkę i zgnieść butelkę, aby zajmowała mniej miejsca. O! Spalona żarówka. Co by z nią zrobić? Gdzie by ją wrzucić? Nadawałaby się do szkła. Ale nie mogę jej tam wrzucić, bo to jest zużyty sprzęt. Do papieru też się nie nadaje. Wiem. Odłożę ją w inne miejsce i zaniosę do odpowiedniego punktu. Został mi jeszcze karton, który mógłby mi się przydać. Ale nie przypominam sobie do czego. Dlatego wyrzucę go do niebieskiego pojemnika na papier, bo to papier. Karton to papier. Tylko taki twardszy. Nie? A co by zrobić z tym fajansem? Segregując śmieci, musimy pamiętać o tym, że nie wszystko możemy wrzucać do konkretnych pojemników, choćby posiadało elementy z tworzywa odpowiadającemu naszemu koszowi. Natomiast do kosza z plastikiem nie wrzucamy wspomnianych korków, nakrętek i tym podobnych, a ponadto fajansu, porcelany, ceramiki, luster, szkła okiennego, żarówek i tak dalej. Do pojemnika z papierem nie wrzucamy kartonów po mleku i napojach, kalek, papieru termicznego, zabrudzonego i tłustego papieru, celofanu czy pampersów. Natomiast w koszu na plastik nie powinniśmy umieszczać opakowań po lekach, styropianu czy sprzętu AGD. To tyle. Chyba jakoś dałam radę. Do zobaczenia. Tak. Pa, pa.